Ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, filozof, etyk U K S W i Sławomir Sierakowski, krytyka polityczna. Dzień dobry panom, panowie.
Dzień dobry.
Kardynał Nycz w wywiadzie dla Katolickiej Agencji Informacyjnej mówi: mam nadzieję, że dzięki doświadczeniom ostatnich miesięcy Kościół odnajdzie optymalne miejsce w życiu społecznym oraz inspirujący sposób głoszenia nauki Kościoła na tematy społeczne. Jak to rozumieć te słowa? To są oczywiście, to jest odpowiedź na wynik wyborów. Proszę księdza.
To jest bardzo ciekawy wywiad księdza kardynała Nycza i przeczytałem go z dużym zainteresowaniem. I to jest taka nadzieja wyrażona w tym wywiadzie, że Kościół się odnajdzie także w tej nowej sytuacji politycznej i że będzie tym elementem jednoczącym nasze społeczeństwo, bo jest także w tym wywiadzie bardzo ważny wątek dotyczący głębokich podziałów, które są w naszym kraju i jest, myślę, takie powszechne oczekiwanie wyrażone przez kardynała Nycza, że to właśnie Kościół będzie tym ele- elementem jednoczącym nasze społeczeństwo.
Panie redaktorze.
No co, co ja mam powiedzieć, no, że, że Kościół się optymalnie odnajdzie w tym przyszłym, powiedzmy takim społecznym, politycznym kontekście i że będzie jednoczył, no to elegancko mówiąc, ezopowy język, mówiąc tak po ludzku życiowo, takie farmazony. No bo co to właściwie miałoby oznaczać i skąd by się nagle w tym kościele miały wziąć jakieś nowe idee, osoby, jeśli się nie wzięły w momencie tej najgorszej konfrontacji. Ja wtedy nie słyszałem jakiegoś jednoczącego głosu Kościoła, to nawet taki wywiad mógłby się ukazać miesiąc temu, a nie teraz. No i też kardynał, i też kardynał Nycz,
Bo kardynał, kardynał Nycz rzeczywiście mówi w tym wywiadzie o konieczności sklejenia społeczeństwa, które zostało podzielone przez polityków. No i rzeczywiście tutaj, kiedy go jest dopytywany przez prowadzącego
ale też powiedzmy sobie od
No tak, ale...
wywiad, mówi, że Kościół nie, nie może w, tej, w, te, w tym
razu, że przez poli... Ale
No tak, ale...
sklejaniu grać
czekaj, nie, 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 zaraz, zaraz.
No, to, to może powiedzmy tylko dwie rzeczy.
pierwszej roli
Tylko dwie, dwie rzeczy.
Nie, nie, za chwilę, za chwilę.
pierwszorzędnej, prawda?
Kościół, Kościół e, brał udział w tej konfrontacji, brał udział w tych podziałach i zajmował jedną z absolutnie głównych ról. Widzieliśmy te wszystkie,
Chodzi o na przykład wypowiedzi arcybiskupa Jędraszewskiego, jak się domyślam.
ale nie tylko jego, bardzo wielu innych biskupów i księży. To przyjmowanie polityków i to takie ostentacyjne na, na imprezach Kościoła, na tych wszystkich dziwacznych.
No to ojciec Rydzyk z kolei.
No tak, no ale co to nie jest Kościół polski? To jest Kościół. Ja nie słyszałem, żeby ojciec Rydzyk był za to jakoś potępiany przez episkopat albo żeby mu się jakaś krzywda w Kościele działa.
No jest, oczywiście.
I jeśli, jeśli tolerowano takie zachowania, to to znaczy, że możemy sobie pisać w listach pasterskich albo opowiadać w wywiadach dla Kaju jakieś takie właśnie ogólnosłuszne kawałki, ale realia są takie i one są takie od dwudziestu do trzydziestu lat. I teraz nagle z powodu nie wiadomo jakiego, zresztą biskupa, który jest raczej wyjątkiem i jest w tym sensie biskupem, który nie reprezentuje żadnego nurtu, tylko siebie od lat, który jest rzeczywiście intelektualistą, Nie jest jakimś też takim odważnym rycerzem, który nagle się weźmie za jakąś zmianę w kościele instytucjonalną, zbuduje wokół siebie jakiś nurt, tylko takiego w miarę rzeczywiście przyzwoitego biskupa, który jest w takim wołającym do takiej ogólnej katolickiej puszczy w Polsce.
Właśnie, może tak, powiedzmy dwie rzeczy. Pierwsza, wybory nam pokazały, że promując Kościół, czy stając w obronie Kościoła katolickiego, centroprawica w pewnym sensie przegrała. Natomiast centrolewica, akcentując elementy antykościelne czy antyklerykalne, ma większość parlamentarną.
Bo, bo rozumiem, że ksiądz centroprawicą nazywa PiS. Dobrze mówię?
Tak, szeroko rozumiana centroprawica.
A centrolewicą Koalicję Obywatelską.
To, to proszę się nad tym zastanowić jeszcze, albo zajrzeć do jakiegoś podręcznika politologii.
No, tak. No tak, tak, no, to znaczy...
Bo, bo my trochę inaczej to definiujemy, ale oczywiście okej, tylko dlatego chciałem...
Tak, ale najprostszy podział, który mamy w Europie, tego się trzymajmy. Tego, te, te, tego, tego, te, y, y, panie redaktorze, przyjmijmy kategorie europejskie.
Centroprawicą w Polsce jest Platforma Obywatelska.
W kategoriach europejskich, jeśli chcemy podzielić naszą scenę polityczną na centroprawicę i centrolewicę, jasne, to jest po pierwsze.
Okej, ja tylko chciałem wyjaśnić. Dobra,
Po pierwsze.
W kategoriach
to już wiemy.
Po pierwsze.
europejskich to PiS jest w ogóle poza jakimś spektrum.
Po pierwsze, no nie, no proszę zachować jednak pewną racjonalność, ale to są emocje, ale no proszę, ale nie, no, pro, no
Skrajnie prawicowa, populistyczna partia. Ale nie, ja jestem socjologiem, znam
Proszę
proszę, ale ja
definicję polityki.
księdza, ja tylko, ja tylko, proszę księdza, ja tylko dodam
obserwuję Europę od wielu lat, ale
O matko.
jedną rzecz, że, że kiedy opisywano wybory w Polsce teraz w zachodnich mediach, zawsze PiS był nazywany, tak jak mówi redaktor Sierakowski,
pro,
Ale nie tylko, w
czyli,
ale, ale co
publikacjach naukowych.
czyli populistyczną partią prawicową, polską, bo nawet nie wymieniano jej nazwy, tylko,
więcej, ale co, ale co, ale, ale,
Nacjonalistyczną,
ale no,
prawda?
skrajnie prawicową.
panie redaktorze, no czytamy, ale tak, zostawmy, zostawmy to, okej.
Ale okej, tylko zostaw, zostaw, zostawmy to.
I to jest jakby tak, tak.
Chodzi o PiS i o Koalicję Obywatelską, tak.
Dobra, i teraz jeszcze tak, druga, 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 druga rzecz niezwykle ważna, to znaczy w Polsce mamy katolików, którzy głosują na wszystkie partie polityczne i mamy liderów politycznych, którzy też są katolikami. I Jarosław Kaczyński, i Donald Tusk to są katolicy, którzy reprezentują dwa skrzydła katolicyzmu. Katolicyzm konserwatywny Jarosław Kaczyński, katolicyzm liberalny Donald Tusk.
A co, co takiego katolickiego jest u Jarosława Kaczyńskiego?
I to jest... Ale pr- proszę poczekać, ale ja tylko skończę.
Co, proszę mi wytłumaczyć, na jakiej podstawie możemy go nazwać
Proszę, to skończę.
Panie redaktorze,
katolikiem? Według
Ale panie
ksiądz kończy,
czego?
redaktorze, no proszę nie banalizować debaty
oddaję panu głos.
A, ale nie banalizuję.
niemieckiej, włoskiej czy amerykańskiej.
O Kaczyńskim?
No to są, to są poważne, że tak powiem, dyskusje intelektualne. Gdy chodzi o różne nurty katolicyzmu, no państwo to upraszczają także, gdy chodzi o krytykę polityczną.
Nie, ale ja chciałem zapytać, na jaki, co, co znaczy, że Kaczyński jest katolikiem?
Ja może odpowiem panu redaktorowi, no bo tak to, tak, no bo mącimy to wszystko i wtedy dla widzów jest to niezrozumiałe.
Ksiądz kończy i...
Mącimy, mącimy.
I teraz ja bym się lekko tutaj może nie zgodził, gdy chodzi o księdza kardynała, to znaczy oczywiście trzeba dążyć do tego, żeby tam, gdzie można, pewne podziały zasypywać, natomiast nie ma co udawać, że mamy naturalne, głębokie różnice polityczne między centroprawicą i centrolewicą i mamy też głębokie różnice doktrynalne między katolicyzmem prawic- liberalnym i katolicyzmem konserwatywnym. W związku z tym Spory bardzo potężne w Polsce wśród polityków, wśród katolików będą czymś normalnym w najbliższych latach i to, co możemy zrobić, to wypracować pewien styl debaty publicznej, żeby się spierać o rzeczy istotne, czyli nie unikniemy podziałów. To, co możemy zrobić, to pewna cywilizo- cywilizowanie tych podziałów, żeby nie było nienawiści, pogardy, żeby prowadzić tę debatę na pewnym poziomie intelektualnym czy kulturowym. To możemy zrobić, natomiast tych głębokich różnic światopoglądowych czy doktrynalnych nie usuniemy. Co więcej, wojna obyczajowa, wojna światopoglądowa w Polsce dopiero się rozkręca.
No co ja mam powiedzieć? No to pierwsze, pierwsze, to pierwsze zestawienie centroprawicy z centrolewicą to jest rozmowa, rozumiem, o koalicji opozycyjnej, bo tam występują dwa takie nurty.
No prawdę proszę powiedzieć.
Nie wiem, co w ogóle, jak pan powiedział, że, że Donald Tusk i Jarosław Kaczyński są katolikami, to ja obserwuję Jarosława Kaczyńskiego, a ja tej katolickiej myśli nie widzę, poza podpisaniem się pod paroma postulatami Kościoła i jeszcze wykorzystaniem ich w brutalny, sprymitywizowany sposób w polityce. Ale jeśli katolicyzm rozumieć jako coś jak właśnie naprawdę, czyli tak, tak jak on się na przykład objawia w, nie wiem, w encyklikach.
Ale panie redaktorze, uprośćmy pewne rzeczy. Kto jest katolikiem?
Nie chcę panu przerywać.
Tak, ale powiem tylko jedną
Nie chcę panu...
Proszę księdza, ale niech, niech, niech redaktor skończy myśl, dobrze?
rzecz, bo żeby nie mieszać. Tylko jedną, tylko jedną rzecz. Jedną rzecz. Kto jest katolikiem? Katolikiem jest ten, kto został ochrzczony w Kościele katolickim i takich katolików mamy w naszym kraju osiemdziesiąt pięć procent.
Ja, to ja powiem, że jestem ochrzczony i nie jestem katolikiem.
I drugie, i drugie kryterium, to nam pokazał spis powszechny, czyli pytamy ktoś, czy ktoś dalej się uważa za katolika. I przy takim pytaniu mamy siedemdziesiąt jeden procent katolików. Natomiast, natomiast mamy czternaście procent tych, którzy są ochrzczeni, a już się nie uważają za katolików, czyli to są tak zwani nieformalni apostaci. Pan, panie redaktorze, będzie w, przy takich kryteriach nieformalnym apostatą.
Panowie, ale wróćmy, wróćmy do tej, do tej roli Kościoła w tych wyborach.
Fantastycznie, mogę być formalny.
No i pamiętamy taki list episkopatu do wyborców katolickich, nazywano to chyba vademecum katolickiego wyborcy, no gdzie było napisane, że, ja to oczywiście upraszczam, ale że taki wyborca katolicki nie powinien głosować na partie, mówię, upraszczam to, które chcą liberalizacji prawa antyaborcyjnego, czy zgadzają się na przykład na związki jednopłciowe. No i okazało się po wyborach, no, że jednak na takie ugrupowania zagłosowało tak wielu ludzi, że uda się im przejąć rząd, prawda? Więc co to oznacza dla Kościoła, że, że ci ludzie nie słuchają rad y, biskupów. No, czy to oznacza po prostu, że w pewnych sprawach nie słuchają, że uważają, że jeśli chodzi o takie właśnie sprawy obyczajowe, je nazwać, praw człowieka może bardziej, to ich nie dotyczy.
A może oznacza, bo rozumiem, że teraz
Tak, tak.
Ksiądz i...
Nie, bo, tak, tak, wcześniej tak było.
A nie, jeśli tak, to proszę bardzo, tak, tak, proszę.
to, to po prostu też oznacza, że, że Kościół minął się z rolą swoją. Jeśli traci to masowo wiernych, a w każdym razie ich zaufanie, i to jeszcze w sprawach, które najgłośniej artykułuje w sferze publicznej, to znaczy, że coś robi nie tak. I można teraz wyciągnąć z tego dwa wnioski. Albo trwać na okopanych pozycjach i to Kościół robi od wielu, wielu lat, i tracić dalej. I tutaj go ahead, good luck, ja nie mam z tym problemu, traćcie, róbcie to dalej w taki sposób, jak robicie, będziemy szybciej państwem zachodnioeuropejskim. Albo rzeczywiście może nastąpić w Kościele jakiś rodzaj narodzenia się pewnego demokratycznego, liberalnego, progresywnego, otwartego na zmiany na świecie nurtu. Takie nurty istnieją w kościołach niemieckim, włoskim i, i, i innych. I wtedy będzie w ogóle jakiś partner do rozmowy, także partner poważny do rozmowy o polityce czy sprawach społecznych. Dzisiaj takiego partnera nie ma i efekty są takie jak w sondażu, o którym panu, panowie rozmawiali.
To może jedna uwaga. Zauważmy, że w Polsce, gdy chodzi o y, y, katolików, mamy problem intelektualny, czym powinna być obecność katolików w świecie polityki. W pierwszej połowie wieku dwudziestego, gdy rodziły się pierwsze partie chadeckie, na przykład we Włoszech czy w Niemczech, no my nie mieliśmy czasu, żeby te rzeczy przedyskutować, bo była odbudowa Polski po zaborach i tak dalej, i tak dalej. Później, po drugiej wojnie światowej, gdy mieliśmy dojrzałe partie chadeckie w Hiszpanii, we Włoszech czy w Niemczech, no my mieliśmy komunizm. Później mamy upadek muru Berlin, berlińskiego i powolny kryzys partii chadeckich w Europie Zachodniej. Na przykład we Włoszech rozpadła się chrześcijańska demokracja i na przykład we Włoszech jest dzisiaj wielka dyskusja, czym po rozpadzie partii chadeckiej może być obecność katolików w partiach politycznych. Natomiast my w Polsce tak naprawdę tej dyskusji jeszcze nie rozpoczęliśmy. To znaczy przed nami, gdy chodzi o...
No tak, tylko proszę księdza, na, na Zachodzie katoliccy posłowie wybrani przez partie chadeckie głosują za e, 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 możliwością udzielania ślubów e, e, jednopłciowych i
To nieprawda.
Ale panie redaktorze, w innych krajach tego chcą nawet...
głosują za, za aborcją od dwunastego tygodnia.
Ale w, w Niemczech są kardynałowie, którzy chcą błogosławienia związków jednopłciowych. W związku z tym mamy w świecie zachodnim bardzo silny nurt katolicyzmu liberalnego, także...
A w Polsce jest taki list do wyborców, żeby nie głosowali
Poza tym
No, no, ale
na partie,
przypomnijmy,
to jest dopiero przed nami, panie redaktorze, gdy
które są gotowe, prawda?
ale nie, to nie, ale to nie tak, bo to, to jest, to, tak, to także jest za wami.
chodzi o określenie...
W Polsce narodził się i to, i to rzeczywiście od końca lat siedemdziesiątych Od czasu choćby publikacji Polskiego Kształtu Dialogu Józefa Tischnera, takiego manifestu właśnie otwartego, liberalnego katolicyzmu, przez lata osiemdziesiąte i lata dziewięćdziesiąte, kiedy liberalny nurt w Kościele istniał. Miał bardzo, zresztą był na bardzo wysokim poziomie. Pamiętam pismo Znak z lat dziewięćdziesiątych, czytało się je z zapartym tchem. Publikowano tam nawet, pamiętam taki tekst Ryszarda Rorty'ego. W ogóle był cały fantastyczny numer o, o, o postmodernizmie. To i, I jako student pamiętam też, że to była część najbardziej atrakcyjnej oferty intelektualnej, jaką może mieć młody człowiek. Później ci ludzie zostali w Kościele de facto zniszczeni albo sami od niego odeszli, co najczęściej poprzedzone było jakąś ilością właściwie prześladowań.
Słuchajcie panowie, ale ja bym chciał wrócić do tego naszego głównego nurtu.
I zostaliśmy, i zostaliśmy, zostaliśmy z tym, co, pa, co, co, pan, co pan nazywa, ostatnie zdanie, co pan nazywa nurtem konserwatywnym, a, a jak mamy mówić prawdę, to jest to bardzo prymitywny, bardzo agresywny ruch, który ma swoich liderów w postaci biskupa Jędraszewskiego i całej, całego zestawu innych i Tadeusza Rydzyka.
Bardzo prosimy, bardzo prosimy.
I, i to jest prawda o polskim Kościele.
Panowie, panowie, ale wróćmy do tego, do wyborów i Kościoła, który jakby słucha tego, co się wydarzyło podczas tych wyborów. Czy panowie uważacie, że to zbliżenie Kościoła z tronem, czyli z PiSem tak naprawdę, zaszkodziło
Tak, ja zrobię małą reklamę mojego wywiadu dla Onetu z panią Magdaleną Rigamonti i ja w tym wywiadzie taką hipotezę prezentuję, że wiele rzeczy tego rodzaju zaszkodziło polskiej centroprawicy.
Kościołowi? Bardzo ciekawego, to prawda.
To takie zblatowanie z tym katolicyzmem radiomaryjnym było, że tak powiem, czymś, co głęboko zaszkodziło.
Ale czy Kościół wyciągnie z tego jakieś wnioski na przyszłość?
Na dzisiaj tego jeszcze nie widzę, ponieważ nie docierają, ponieważ nie docierają do mnie żadne takie głosy polemiczne.
No teraz możemy rozmawiać. No.
Po tym wywiadzie chociażby dla Onetu do mnie z kręgów kościelnych nie doszedł ani jeden, nie wiem, S M S, mail czy telefon. To znaczy jest kompletna obojętność i takie przeświadczenie, że nic się nie stało. To znaczy nie ma wysiłku intelektualnego, żeby zrozumieć to, co się rzeczywiście w Polsce stało.
Ale proszę księdza, dla, dla Kościoła, ja teraz mówię w takim wymiarze czysto praktycznym, coś się stało, bo po pierwsze, te ugrupowania, które mają tworzyć rząd, wszystkie się opowiadają za likwidacją funduszu kościelnego.
Oczywiście, tak, tak,
To jest olbrzymie, no, olbrzymia strata finansowa dla Kościoła i wreszcie wszystkie te ugrupowania mówią, że skończą się dotacje, które ministerstwa przekazywały Kościołowi, a to Rydzykowi, a to różnym innym, prawda, jakimś parafiom, no może nawet na zbożne cele, ale to się skończy, bo to ma, no jakby ma być ten rozdział Kościoła od państwa. Więc no, to jest też jakieś uderzenie w Kościół finansowe i być może bardzo bolesne dla Kościoła.
tak. To znaczy mogą być zmiany bardzo dotkliwe i bardzo bolesne. One może nie będą gwałtowne, ponieważ jeśli rząd utworzą partie centrolewicowe, To będą się musiały też liczyć z nastrojami społecznymi, ale ten kierunek będzie absolutnie jednoznaczny.
Ale nastroje społeczne są takie, żeby właśnie na Kościół nie dawać, nie dawać.
Tak, to znaczy, no owszem, ale rządzący muszą też się liczyć z tym, że prawda, partie centroprawicowe y, y, głosowało prawie dziesięć milionów ludzi.
Ja mówię teraz o tych nastrojach tych wyborców, tych partii.
No trzeba zachować pewien konsensus i zgodę narodową. Natomiast absolutnie,
dziesięć milionów ludzi na partię, czyli nawet Konfederacja jest centroprawicą?
Nie, nie, to bez Konfederacji. Dla, na ten,
No ale dziesięć milionów głosowało
no,
to dziesięć milionów
na PiS?
no, no, ale nie, ale jeśli doliczymy, jeśli doliczymy, panie redaktorze, do,
głosowało, nie, nie, na PiS siedem i pół miliona, natomiast na partie, które chcą tworzyć rząd, głosowało prawie jedenaście milionów.
A, no to, to jedenaście i pół.
ale musimy, ale trzeba doliczyć elektorat konserwatywny, prawda, P S L-u, część Konfederacji, czyli najprostszy podział kulturowy Polski, no to jest, są dwa plemiona między pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tak jak to jest w Stanach Zjednoczonych, republikanie, demokraci. Polski podział kulturowy, światopoglądowy, to jest podział na dwa plemiona i to, co jest w naszym kraju, bardzo przypomina podział kulturowy, gdy chodzi o Stany Zjednoczone.
Panowie, bo musimy kończyć. A co byście zalecali Kościołowi po tych wyborach? Żeby Kościół no, utrzymał jakoś swoje pole władania.
Ale żeby, żeby się nie zajmował polem władania i w ogóle władaniem, tylko żeby się zajmował e, głoszeniem swoich poglądów, ale najlepiej z ambony, a nie z Sejmu. Kościół ma w każdej wsi, nawet instytucja ma doskonałe warunki do tego, żeby realizować swoją misję. I niech się odczepi wreszcie od polityki.
Należy otworzyć w kręgach kościelnych otwartą dyskusję. Tej dyskusji jest bardzo mało, a często prawie jej w ogóle nie ma. Najczęściej jakiekolwiek głosy polemiczne są ośmieszane bądź niszczone i to jest, uważam, wielkie zło i to doprowadziło do dużej biedy intelektualnej w wielu kręgach kościelnych. Jeśli nie będzie takiego przebudzenia, to będzie postępować marginalizacja Kościoła katolickiego jako instytucji i będzie bardzo słabnąć wpływ Kościoła czy katolicyzmu na życie całego naszego społeczeństwa. Także wzywałbym do przebudzenia. To nie jest tak, że nic się nie stało. Wybory są dużym przełomem i ten przełom trzeba zrozumieć, trzeba postawić rzetelną diagnozę i trzeba przygotować plan na, na najbliższe lata.
Ale to rozumiem, że ksiądz namawia Kościół, żeby szedł za wiernymi, a nie przed wiernymi.
I przed wiernymi, i za wiernymi, ale przede wszystkim trzeba zrozumieć to, co się stało, a to nie jest takie wcale łatwe.
I kto ma to, kto ma to zrobić? Sam ksiądz?
To muszą, to muszą zrobić biskupi, teolodzy, filozofowie, kręgi kościelne. Jeśli tego nie zrobią, to jeśli, no, no to, to pan redaktor powiedział,
Brak odzewu na wywiad księdza źle wróży, źle wróży.
Ksiądz jest, ksiądz, ksiądz jest człowiekiem głębokiej wiary.
natomiast
To, to, to mogę powiedzieć.
nie, to znaczy, proszę państwa, ja powiem, ale nie, to znaczy powiem, to, tylko ostatnie zdanie, to znaczy ja życzę Polsce jak najlepiej, życzę jak najlepiej także Kościołowi katolickiemu i bez przebudzenia moralnego, intelektualnego będzie niestety coraz gorzej.
Inaczej nie byłby księdzem. Panowie, musimy kończyć. Tak jak my wszyscy.
To się budźcie, nie ma, nie ma sprawy.
Bardzo, bardzo panom dziękuję.